Czy prawdziwa hossa na altcoinach może już nie nadejść? Skoro kapitał ciągle płynie w ETF-y, to skąd te spadki? Jak zacząć inwestować w kryptowaluty bez żadnego doświadczenia? To tylko niektóre z pytań, które zadaliście w najnowszym Q&A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Czy prawdziwa hossa na altach może nie nadejść? Oczywiście, że może nie nadejść i takie ryzyko warto mieć gdzieś z tyłu głowy, inwestując w altcoiny. U mnie w portfelu na obecną chwilę Bitcoin to ponad, po ostatnich spadkach na altach, ponad 65%, więc no, gdzieś to ryzyko mam wkalkulowane. Natomiast myślę, że jest to mało prawdopodobne jednak, że nie będzie altcoin season i że kapitał do altcoinów przechodzić nie będzie. Owszem, mamy ETF-a na Bitcoinie, ale mamy też ETF-a na Ethereum, co moim zdaniem przełoży się nie tylko na większy kapitał w Etherze, ale dla osób, które nie inwestują w te tradycyjne aktywa, jakimi są ETF-y, dla nas będzie to poniekąd exit liquidity i dzięki temu osoby, które są w krypto, dużo chętniej będą inwestować w altcoiny. Do tego liczba stablecoinów także ciągle w trendzie wzrostowym, więc wiele wskaźników wskazuje, że wciąż cykle są bardzo do siebie podobne. I osobiście uważam, że scenariusz, że altcoin season nie nadejdzie, jest ultra mało prawdopodobny. Jednak co uważam za wysoce prawdopodobne, to to, patrząc, ile nowych projektów krypto jest na rynku, kilkaset tysięcy miesięcznie, mały spoiler alert, tutaj warto mieć na uwadze, że w przeciwieństwie do hossy w roku 2017 wszystkie alty to the moon iść nie będą i spora część altów nie zrobi absolutnie nic pod kątem performance'u cenowego, kiedy faktycznie altcoin season nadejdzie, ponieważ kapitał jest ograniczony, a przy istnieniu sztucznej inteligencji i możliwości wypuszczania nowych coinów właściwie dzisiaj hurtowo każdego jednego dnia, no kapitał może się i będzie się rozwadniał, co będzie oznaczało, że te zwroty na wielu projektach nie będą tak duże, a kapitał do wielu projektów nawet nie dojdzie. Jeżeli miałbyś team deweloperów i marketingowców, to jaki projekt Web3 stworzyłbyś? Jeżeli faktycznie miałbym mega dobry team marketingowców, jeżeli faktycznie głównym celem takiego projektu miałoby być po prostu konkurowanie pod kątem wyceny, pod kątem market capu, no to tutaj nie ma co się oszukiwać. Byłyby to po prostu memcoiny. Jesteśmy po prostu na fali, można powiedzieć, cały czas memcoinów. To ile projektów jest w top 100 z tej konkretnej niszy, to po prostu głowa boli, więc prawdopodobnie to byłby dobry kierunek. Jednak jeżeli faktycznie miałby to być wartościowy projekt w świecie krypto, myślę, że byłby to projekt, który bardzo by się skupiał na analizowaniu, porównywaniu projektów i można powiedzieć przesiewaniu syfu, którego na rynku krypto jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na samej Solanie w maju powstało, jeżeli dobrze pamiętam, około pół miliona memcoinów, więc no, jest tego po prostu zbyt dużo i takie narzędzie by się przydało. Jak zacząć inwestować w kryptowaluty bez żadnej wiedzy? Na początku coś ustalmy.
Bez wiedzy nie inwestujesz, a raczej spekulujesz, a raczej hazardujesz. Raczej podchodzisz po prostu do rynku kryptowalut loteryjnie. Więc jeżeli faktycznie tak podchodzisz, no to oczekuj zwrotów takich jak z loterii. Natomiast jeżeli chodzi o inwestowanie i o wiedzę na temat inwestowania, no to zdecydowanie warto uczyć się jednak na rynku krypto poprzez praktykę, ponieważ ja osobiście uważam, że z inwestycjami jest tak trochę jak ze sportem, jak z piłką nożną, koszykówką, no z książki się tego nie nauczysz, więc no, sprawa wygląda na tyle ciekawie, że moim zdaniem musisz tutaj wyjść na boisko i faktycznie musisz się z tym zmierzyć, co na początku będzie oznaczało, że faktycznie wchodzisz tutaj z takim nastawieniem loteryjnym, to jednak jeżeli Twoją intencją jest to, aby jak najwięcej, jak najszybciej się nauczyć, moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobra droga. Natomiast jak już zacząć? Zapraszam, film na YouTubie, jak zacząć inwestować w kryptowaluty. Tam moim zdaniem znajdziesz wskazówki, które pomogą Tobie naprawdę wystartować z głową i ten proces edukacji, proces nabywania wiedzy bardzo mocno przyspieszyć. No i przede wszystkim też uniknąć najczęstszych błędów, które będą tutaj na Ciebie czyhać. Jeżeli chodzi o wiedzę, być może standard Bitcoina, ta książka, której tutaj z góry widać, myślę, ona się jak najbardziej nada do tego, żeby zrozumieć w ogóle, czym jest Bitcoin i dlaczego on jest istotny, ponieważ jeżeli kupujesz Bitcoina, to zadaj sobie pytanie, czy w ogóle kupujesz jakiegoś altcoina, to dlatego, że go przeanalizowałeś, widzisz konkretne, ciekawe wartości od środka, porównałeś to z innymi aktywami, czy po prostu raczej właśnie tutaj działa psychologia tłumu. Jeżeli jest to ta druga rzecz, a w przypadku większości osób jest to właśnie ta druga rzecz, moim zdaniem jak najszybciej warto jednak przejść także w tryb edukacji, ponieważ to pomoże Tobie po prostu poruszać się tutaj dużo płynniej, dużo lepiej, ale przede wszystkim wytrwać w Twoich decyzjach, ponieważ jeżeli rozumiesz Twoją inwestycję, rozumiesz, z jakim rynkiem masz do czynienia, rozumiesz, że masz do czynienia z rynkiem bardzo, bardzo zmiennym, to podczas korekt nie spanikujesz, nie złapie Cię FOMO, kiedy cena będzie odjeżdżać po prostu i będziesz rzucał wszystkie środki dopiero wtedy, ponieważ wszyscy będą Cię przekonywać, że teraz zrobimy kolejne razy 5, razy 10 i lecimy, jak to się często w krypto mówi, to the moon. Jeżeli rozumiesz, z czym masz do czynienia, a rozumiemy właśnie poprzez wiedzę, poprzez doświadczenie, wtedy dopiero tak naprawdę zaczynamy inwestowanie. To jest jednak proces. U mnie trwał on kilka lat. Mam nadzieję, że dzięki takim materiałom, jak chociażby właśnie w tym filmie, o którym wspomniałem, ten okres u Ciebie będzie dużo, dużo krótszy. Jeżeli Bitcoin urośnie w tej hossie do 140 tysięcy dolarów, to czy są szanse, że w bessie spadnie do 50 tysięcy dolarów? Oczywiście, że takie szanse są. Myślę, że trzeba raz znów, a dobrze podkreślić, że rynek krypto pod kątem wycen jest absolutnie nieprzewidywalny. Za każdym razem, w każdym cyklu mamy setki tysięcy osób, które mówią o swoich predykcjach i oczywiście, że ktoś trafi, tak samo jak w totolotka. Ludzie po prostu spekulują nad tym, czy jedna osoba z kilku milionów, które grają, faktycznie tę szóstkę Trafi. To jednak nie oznacza, że ta osoba widziała, że to naprawdę się wydarzy na podstawie jakichś konkretnych danych. Tutaj po prostu jest pewien szacunek prawdopodobieństwa. I tak samo jest tutaj. Pewne rzeczy, które są przewidywalne i które są mierzalne na rynku krypto, jest to jego adopcja, jest to jego korelacja z rynkami tradycyjnymi, ujemna korelacja z dolarem, pełna korelacja z globalną płynnością. To są rzeczy, które są jak najbardziej przewidywalne i też te, które możemy dla siebie monitorować. Jeżeli pytasz o ten spadek cenowy w kontekście ewentualnych ponownych zakupów w kolejnej bessie, moim zdaniem także nie warto opierać się na konkretnych cenach, ponieważ równie dobrze może być korekta rzędu właśnie 70%, 80% ponownie, jeżeli chodzi o dołek bessy, a równie dobrze przez ETF-y możemy nie zejść poniżej procent 50. Dlatego ja osobiście uważam, że lepiej obserwować takie wskaźniki jak chociażby SOPR, gdzie widzimy, gdzie rynek po prostu kapituluje, czyli faktycznie większość rynku codziennie wyprzedaje się ze stratami. Historia pokazała, że jest to bardzo sprawdzalny wskaźnik i ja osobiście właśnie na nim polegać ponownie będę w kolejnej bessie. Na obecną chwilę pytanie raczej, czy dojdziemy do 140 tysięcy dolarów. Znów nie mamy nad tym żadnej kontroli i nie mamy zielonego pojęcia, co się finalnie wydarzy. Zbyt wiele czynników wpłynie na cenę. Skąd tak gwałtowne spadki na krypto? Tutaj zawsze taką ciekawą rzeczą jest, kiedy mamy korektę, naprawdę sentyment potrafi się zmienić o 180 stopni. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres samego Bitcoina, to zauważymy, że ten spadek, ta korekta jest to korekta rzędu 3%. I uwierzcie, że ilość negatywnych komentarzy i nawet takich prywatnych wiadomości, które gdzieś tam do mnie trafiły, takich naprawdę nasyconych porządnie jadem, jest naprawdę dość duża przy 3% spadku. Jednak tutaj zakładam, że ta frustracja bierze się z tego, że spora część osób inwestuje w tym okresie w cyklu w altcoiny i właściwie tylko altcoiny stanowią właściwie stanowią całość ich portfela. Pytanie jeszcze, jakie są to altcoiny? Pewnie spora część osób, część z Was zapewne też macie w swoim portfolio memcoiny i fajnie, jak wszystko rośnie z dnia na dzień, jednak czujecie się oszukani, kiedy przychodzi korekta rzędu 20%. Więc jeżeli należysz do tych sfrustrowanych osób, to myślę, że warto przypomnieć sobie w ogóle, z czym mamy do czynienia na rynku kryptowalut. A mamy tu do czynienia z gigantyczną zmiennością. Jeżeli szukasz względnie może nieprzewidywalnych, a może nawet przewidywalnych zwrotów inwestycji, to być może warto jednak dać sobie ekspozycję na S&P 500. Średniorocznie 7-8% od 50 lat średniorocznie, więc znów nie oznacza, że w tym roku będzie 7%, potem znów przyjdziesz z płaczem. Nie, średniorocznie na podstawie danych z lat 50 faktycznie takich zwrotów można tam oczekiwać i prawdopodobnie to się utrzyma jeszcze przez kolejne 50 lat. Za 50 lat zobaczymy. Natomiast na rynku kryptowalut, jeżeli spojrzysz, gdzie był Bitcoin rok temu, był na poziomie między 23 chyba 26 tysięcy dolarów. Dzisiaj jest w okolicach 70 i ludzie marudzą, kiedy spadnie z 72 na 69. Nawet jeżeli spadnie Do 55, 50 tysięcy dolarów, to wciąż nie będzie to nic, czego nie wiedzieliśmy w przeszłości. Więc jeżeli dla Ciebie to były gwałtowne spadki, na niektórych altach kilkanaście procent, do około nawet 20%, faktycznie licząc od górki lokalnej do dołka, to się faktycznie wydarzyło w bardzo krótkim okresie czasu. Jednak jeżeli myślisz, że to są gwałtowne spadki, to oznacza, że po prostu na rynku krypto długo nie jesteś. Wiedz, że były dni, kiedy dziennie praktycznie cały rynek spadał, zaczynając od bitcoina 50%, kończąc na altcoinach nawet 80% w dobę. I jeżeli czegoś takiego doświadczasz, później to, co dzieje się na rynku, po prostu może inaczej. Zaczynasz przez doświadczenie, zaczynasz rozumieć, z czym masz do czynienia. Więc tutaj raczej myślę, że trzeba sobie uświadomić, gdzie inwestujemy i nie ma czegoś takiego, że po prostu trafisz w dołek. Ten rynek jest tak bardzo zmienny i tak bardzo nieprzewidywalny, że jedyne, co możemy zrobić, co uważam za najbardziej rozsądną decyzję, to po prostu podejść do rynku praktycznie, czyli wyznaczasz sobie poziomy cenowe, poniżej którego jesteś gotów dane aktywo skupować, ponieważ uważasz, że jest niedowartościowane. I w drugą stronę, kiedy przychodzą wzrosty, warto wcześniej wiedzieć, czy dany wzrost, nie wiem, o 50%, 100%, 200%, 300%, będzie to moment, kiedy ty będziesz wychodził, ponieważ twoje cele zostaną zrealizowane, czy po prostu pewne wskaźniki, które obserwujesz, dla ciebie się przegrzeją. Jednak zazwyczaj jest tak, że większość osób na rynku po prostu nie ma żadnego planu i dlatego chcą zarobić jak najwięcej, a będą czynić swoje ruchy na podstawie psychologii tłumu, a ta z cyklu na cykl wygląda dokładnie tak samo. Rynek wzajemnie, ludzie wzajemnie się nakręcają na coraz to wyższe wzrosty, w przypadku spadków na coraz to niższe spadki i większość ludzi po prostu tego potrzebuje, ponieważ większość ludzi nie jest w stanie podejmować samodzielnych decyzji. Więc jeżeli stworzysz taki własny plan, jakikolwiek on by nie był, i jeżeli później zaczniesz nad nim pracować, trochę go ulepszać, będziesz lepszy od 90% osób na tym rynku. I kiedy taki plan dla siebie stworzysz, zakupu, sprzedaży, weźmiesz pod uwagę wszystkie ryzyka, wszystkie je weźmiesz na barki, ponieważ czasami jest tak, że ok, widzimy, fajnie, jeżeli ta krypto, kupuję dzisiaj krypto, razy 10 sprzedaję, ale co jeżeli tam nie dojdzie? Czy jesteś gotów trzymać to przez kolejne 4 lata do kolejnej hossy, albo pogodzić się z tym, że ten projekt po prostu upadnie i wielki minus na swoim koncie napiszesz? Warto te wszystkie rzeczy wziąć pod uwagę. Wracając jednak do brzegu, jeżeli taki plan dla siebie stworzysz pełny, to moment, kiedy mamy takie gwałtowne spadki i, bo o tutaj najczęściej chodzi, że jeżeli widzisz spadek, to prawdopodobnie widzisz też minus na swojej pozycji. Jednak jeżeli miałeś ustalone, że powiedzmy jakaś krypto poniżej 50 centów jest niedoszacowana, to czy przypadkiem w tym momencie nie tworzy się okazja inwestycyjna? Największym problemem, którego większość ludzi nie jest świadoma na rynku kryptowalut, jednym z największych problemów jest to, Że każdy będzie musiał zmierzyć się z minusem na koncie. Czyli jest spora szansa, nieważne kiedy wchodzisz na rynku krypto, jeżeli wchodzisz, nawet jeżeli przez kilka dni rośnie, kolejna korekta sprawi, że zobaczysz minus. I no, z tym ludzie nie mieli do czynienia. Ludzie przyzwyczaili się do lokat bankowych na 5%, gdzie nigdy nie uświadczyli straty kapitału, nawet tej papierowej straty kapitału i na rynku krypto przychodzi im się zmierzyć naprawdę z gigantycznymi wahaniami cenowymi i emocjonalnymi. Jakie prognozy po wczorajszych informacjach z USA? Nie wiem, czy chodzi Ci dokładnie o informacje na temat bezrobocia. Delikatnie bezrobocie w Stanach Zjednoczonych wzrosło. Jednak jak wyglądają prognozy? Nie moje, a ogólnie szerszego rynku, ponieważ no, te dane wpływają bezpośrednio na to, co przewidują inwestorzy w kierunku tego, co obstawiają, co zrobi dalej Fed, co zrobi Jerome Powell. Kolejne spotkanie już 12 czerwca i decyzja o kolejnych stopach procentowych, więc tak, na obecną chwilę szacuje się większość rynku, że będzie znów pauza, jednak co to zmieniło? Zmieniło to te dane, że mamy kolejną pauzę ponownie w lipcu i pierwsze obniżki, tym razem dopiero w listopadzie. Więc znów rynek nieco bardziej negatywnie podszedł do tychże informacji. Jeżeli miałeś na myśli coś innego, daj znać, ponieważ tych danych oczywiście jest dużo, dużo więcej. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o prognozy, tak to właśnie wygląda. Inwestorzy znów wrócili do nieco bardziej negatywnego sentymentu, jeżeli chodzi o obniżanie stóp procentowych. Nie wiem, czy zauważyliście, ponieważ bardzo często, kiedy mamy spadki na rynku krypto, wszyscy tutaj zaczynają panikować, o Boże, co się dzieje, jakie wielkie spadki. Nie wiem, czy wiesz, ale złoto spadło o ponad 4% w ciągu jednej doby. Złoto ponad 15-bilionowy market cap, jeżeli chodzi o aktywa. Jedna doba 4%. Więc to też nie jest tak, że rynek krypto jest oderwany z globalnej gospodarki. Cały czas widzimy tutaj bardzo duże korelacje, więc póki co, jak to mówią Amerykanie, business as usual. Więc dla mnie osobiście wciąż wskaźnikiem numer 1, jeżeli chodzi o potencjalne przewidywanie przyszłości, jest oczywiście globalna płynność, dlatego zapraszam regularnie, raz w tygodniu mamy wiadomości, gdzie robię taki update właśnie z globalnej płynności, gdzie obserwujemy te wskaźniki i sprawdzamy, czy kapitał na rynek wraca, czy kapitał na rynkach się kurczy, co moim zdaniem w długim terminie przełoży się w przypadku wzrostów kapitału na wzrosty, w przypadku spadku kapitału na spadki. Ot i cała filozofia. Tak było do tej pory, odkąd powstał rynek kryptowalut. Tym razem myślę, że inaczej nie będzie. A to, co się dzieje krótkoterminowo, pamiętajcie, na rynku cały czas nie brakuje chciwości i tym samym nie brakuje spekulacji. Kiedy ETF na Ethereum wejdzie na Giełdy. Na obecną chwilę firmy, które aplikowały o tego ETF-a, są w fazie wprowadzania poprawek, co nam sugeruje, że jesteśmy bliżej niż dalej. I ci sami eksperci, którzy dość dobrze ustalili prawdopodobieństwo na akceptację ETF-a na Bitcoinie, uważają, że będzie to początek lipca. Jednak znów, czy będzie to 3 tygodnie wcześniej, 4 tygodnie później, nie ma to większego znaczenia. Prawdopodobieństwo tego, że ETF pojawi się w niedalekiej przyszłości, jest gigantyczne, więc to oczywiście sprawi, że kapitał na rynku dodatkowy dla samego Ethereum zdecydowanie się tutaj pojawi. Jednak pamiętajcie, ponieważ to też warto mieć na uwadze co do tego ETF-a na Ethereum, tak samo jak w przypadku ETF-a na Bitcoinie, wiedzcie, że Grayscale także posiada co nieco ETH, więc pytanie, czy te wpływy nowego kapitału kontra wypływy, które będą miały miejsce najprawdopodobniej w Grayscale, się zrównoważą, czy będzie górka? Zobaczymy. Kasa w ETF-y płynie, skąd więc spadki? Faktycznie, zwłaszcza w ostatnim tygodniu, ETF-y odnotowały wpływy ponad 25 tysięcy BTC. I ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jest już ponad milion bitcoinów we wszystkich ETF-ach na świecie, więc liczba gruba, a cena nie rośnie. Jednak czy naprawdę nie rośnie? Znów cofamy się do historii. Rok temu 23, 25, 26 tysięcy dolarów za jednego bitcoina, dzisiaj 69 tysięcy, więc cena nie rośnie. Znów też bardzo często, kiedy widzimy jedne dane, wydaje nam się, że są to jedyni uczestnicy na rynku. Teraz patrz, wszystkie ETF-y, BlackRock, Fidelity, pozostałe ETF-y, które są dzisiaj już na całym świecie, mają milion bitcoinów, a na giełdach inwestorzy wciąż mają nieco poniżej 2 milionów BTC, tylko i wyłącznie na giełdach, reszta jest na portfelach. To czy ETF-y to jest ten najważniejszy składnik popytowy? To było oczywiście pytanie retoryczne, jednak dla tych, co nie załapali, oczywiście, że nie. Ponieważ ja i ty też tutaj w tym rynku bierzemy udział i mamy, powiedzmy, nasze bitcoiny, przynajmniej powinny one być na portfelu sprzętowym. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym są portfele sprzętowe, portfele, znów zachęcam Cię, poniżej zostawię link do krótkiego, darmowego szkolenia na temat właśnie portfeli, który znajdziesz na kryptomisja.pl. Jest tam mnóstwo darmowych szkoleń, korzystajcie, bierzcie, dzielcie się z innymi. Natomiast jeżeli wierząc danym, a danym sieci blockchain warto wierzyć, ponieważ są one w pełni transparentne, no mamy kilkaset milionów użytkowników BTC. Czy jest to 100 czy 400, dokładnie nie wiadomo, ponieważ jedna osoba może mieć kilka portfeli, jednak te narzędzia, które to monitorują, starają się wyszukiwać te powiązania, jednak nie zawsze im się to udaje, więc zakładamy, że jest między 100 a 400 milionów użytkowników BTC. Więc czy faktycznie wiesz, co siedzi dzisiaj w głowie każdego z nich?
I co wydarzy się dziś? Jak zareagują na to, jeżeli Jerome Powell faktycznie powie, że musimy dzisiaj ciąć stopy procentowe albo musimy dzisiaj podnieść stopy procentowe? Czy wiesz faktycznie, jak zareaguje kilkaset milionów osób? Oczywiście, że nie. Więc rynek krypto w krótkim terminie jest ultra nieprzewidywalny i to warto sobie podkreślić. Jednak kiedy obserwujemy dane, które płyną do nas z ETF-ów, te dane oczywiście, że są bardzo istotne. Przepływy w ETF-ach są bardzo istotne i ETF-y same w sobie są bardzo ważnym elementem strony popytowej, ponieważ jeżeli spojrzymy na obecny flow nowych bitcoinów na rynek, 450 bitcoinów dziennie, w ostatnim tygodniu tylko i wyłącznie mieliśmy ponad 25 tysięcy BTC z ETF-ów, to jeżeli ten trend się utrzyma, to wielce prawdopodobne, że na przestrzeni kolejnych kwartałów jednak cena bitcoina będzie rosła dalej. Pytanie jednak, jakie jest prawdopodobieństwo, że rynek utrzyma się w takim pozytywnym sentymencie? I to prawdopodobieństwo właściwie jest dzisiaj bezcenne, oszacowanie tego prawdopodobieństwa, ponieważ nad tym wszyscy się głowią. Jednak znów to będzie się zmieniało w czasie, ponieważ gospodarki się zmieniają, sytuacja na świecie się zmienia i znów to, co dzisiaj możemy uznać za wysoce prawdopodobne, za chwilę po jakiejś decyzji politycznej może się okazać, że nie ma żadnego sensu. Więc to, co możemy zrobić, to skupić się na danych, które mamy dziś. I biorąc pod uwagę, jak wielu mamy różnych uczestników rynku, biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w trendzie wzrostowym, że mamy cykliczność, że dzieją się pewne rzeczy na świecie, biorąc pod uwagę chociażby to, że płynność na rynek zaczyna wracać, jest wielce prawdopodobne, że znów kolejne kwartały będą opiewać raczej we wzrosty. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze kampanię o fotel prezydenta w USA, no to układanka nam się poniekąd układa, przynajmniej do jesieni. Jak będzie później, zobaczymy, jednak znów żadnej gwarancji nie ma. Tutaj jednak patrząc na to, jaką rolę odgrywają same ETF-y, odgrywają one rolę naprawdę gigantyczną, ponieważ jest to okresowo bardzo silna strona popytowa, jednak nie zapominajmy, że tutaj także jestem ja, jesteś ty, jest Kowalski, jest tak zwana ulica, chociaż ta akurat jest we wszystkich zakamarkach rynku, łącznie z instytucjami i każdy z tych uczestników rynku ma zupełnie inne cele. Każdy oczywiście chce zarobić, jednak no nie wiesz ile ktoś chce zarobić, nawet nie wiesz ile ewentualnie twój kolega tak naprawdę chce zarobić, jeżeli faktycznie inwestujecie we dwóch. Więc tutaj krótkoterminowo sprawa ultra trudna. ETF-y stanowią coraz większą część rynku kryptowalut, są coraz bardziej istotne, natomiast wciąż milion w ETF-ach, 2 miliony na giełdzie, pozostałe bitcoiny na portfelach sprzętowych. ETF-y jeszcze najważniejszej roli nie odgrywają i tej najważniejszej roli odgrywać jeszcze nie będą przez długi, długi, długi czas. Pytanie, co będzie robiła większość rynku, to będziemy monitorować, obserwować cały czas. Ja osobiście obstawiam, że kolejne kilka kwartałów dla krypto będą bardzo, bardzo pozytywne, a lokalne korekty są to momenty, aby nieco bardziej przychylnym okiem na krypto spojrzeć. Czy Dogecoin ma potencjał na nowe ATH w tej hossie? Uważam, że jeżeli miałbym obstawić, to dałbym większe prawdopodobieństwo, że to się wydarzy. Z bardzo prostej przyczyny.
Memecoiny jest to nisza, która bardzo mocno zakorzeniła się na rynku kryptowalut, no i widzimy, że kapitał tutaj chętnie płynie, a Dogecoin jest memecoinem numer 1, za którym dodatkowo, może nie za którym, ale którego wspiera Elon Musk, który jest wielce prawdopodobne, że, no nie, to jest pewne akurat, że posiada Dogecoina, jednak jest wielce prawdopodobne, że w jakiś sposób samego Dogecoina wykorzysta. Więc biorąc pod uwagę silną narrację, hype oraz to, że jest za tym memecoinem Elon Musk, myślę, że no jest to recepta, że jednak Dogecoin o swoje ATH jak najbardziej w tej hossie powalczy. Co znaczy podwójne DCA? Jak opisujesz swoje zakupy na Telegramie? Na Telegramie dzielę się z Wami moimi zakupami, czy to w eksperymencie, czy to w moim portfolio prywatnym. Portfolio prywatne jest podzielone na portfolio główne oraz portfolio ryzykowne. Portfolio ryzykowne na tę chwilę jest to poniżej 5% i tam w tym momencie zakupów dokonuję, ponieważ uważam, że risk reward dla altów jest względnie korzystny. To jednak znów bardzo małe pozycje, po prostu ta część portfela, to dzieliłem się tym z Wami wielokrotnie. U mnie portfolio ryzykowne istnieje po to, aby nie ruszać moich podstawowych pozycji i dla mnie się to osobiście sprawdza. Natomiast podwójne DCA jest to po prostu kupowanie nieco większej ilości kryptowalut, jeżeli cena w tym momencie danych coinów spadła poniżej średniej ceny zakupu, ponieważ na niektórych projektach z tej części portfela jestem na minusie, co oznacza, że w moich oczach te aktywo może być niedowartościowane, więc po prostu uskuteczniam podwójne zakupy. Zamiast regularnie kupować dane krypto po 100 zł, powiedzmy raz na tydzień, co sobotę, strategia DCA, mam nadzieję, że wiecie, czym jest. U mnie, skoro zeszliśmy poniżej średniej ceny zakupu, w tym momencie 200 zł regularnie, co tydzień staram się wrzucać tak długo, jak jesteśmy poniżej średniej ceny zakupu. Kiedy wrócimy w okolicy tej ceny, średniej ceny zakupu, wracam do standardowego DCA, pojedyncze, a kiedy wyjdziemy ponad moje poziomy maksymalne zakupu, wtedy zakupów zaprzestaję. Ot i cała filozofia. Chcesz wystartować na rynku kryptowalut z głową? Ten materiał pomoże Ci przejść przez tę drogę krok po kroku. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!